Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Podróży Wielkich Podróżników. Jak jesteśmy tutaj na serwerze, obecnie jestem e, na nim samiusieńki sam, e, nie ma innych osób. E, I czemu zapytać się nie było? Miał być jeszcze jeden odcinek e, jakby z de facto z otwarcia serwera, tylko nastąpiły pewne komplikacje. W związku z tym cały plik miał zepsuty mikrofon, nie wiem czemu miał zepsuty dźwięk, po prostu cały plik został, po prostu się zdupcył. Cały plik, więc e, tak oto jesteśmy już, to jest, serwer startował w sobotę, e, to jest wtorek, więc trosz, w sobotę wieczorem, więc troszeczkę to jest już później niż e, był sam start serwera, więc no troszeczkę rzeczy takich z mojej perspektywy zostało pominiętych, jednak e, są filmy od Heyae, Olevera i Elevixa, do których oczywiście link będzie w opisie tego filmu. Jest nas ogólnie na serwerze siedem osób, oprócz tego jest jeszcze, już zaraz mamy, oprócz jestem ja, Olever, Heyae, Elevix, Nedi, Mati i Shark. Co do nowych osób, bo będzie taka możliwość, że po jakimś czasie będzie, zostanie zaproszona kolejna osoba, ale to już będzie po prostu ogłaszane na moim kanale albo Olevera, że jest możliwość, że wpuścimy do naszej siódemki zaraz na ten serwer kolejną osobę. Tak, w ścisłości takie krótkie informacje rozpoczynając cały ten film. No i cóż, jesteśmy w skrócie na wyspie dosyć sporej. Wyspa to jest Survival Island. Mamy World Border, żeby nie było tak, że niektórzy gdzieś wybywają. Ogólnie tutaj mamy moje posiadłości. Zacząłem od tego tutaj domku. Wiem, że troszeczkę spory przeskok, ale wszystkie inne następne rzeczy, jakie będą na serwerze, będę nagrywać na bieżąco, żeby nie było e, takich przeskoków. Ciekawsze rzeczy będą się wszystko pojawiać, jakieś budowanko, wszystko to na kanale będzie. No i na ten moment tutaj mieszka Elevix z Nedim. E, tu mieszkam ja, tam mamy daleko grzybowy biom, mamy, który jeszcze się łapie w border, tak ma mały fragment. Mamy e, domek Matiego i mamy coś od Olevera. E, żeby nie było. Gdzie mieszka Shark i Heyae, nie wiem dokładnie. Ich też jakoś dosyć dawno nie widziałem na serwerze. Wiem, że Heyae był w niedzielę w serwerze, a Shark był tylko w sobotę. Nie wiem, że był w jakieś inne dni. Nie wiem. Mati jest prawie... Mati jest w sumie codziennie i siedzi de facto tylko w swojej górze, którą no pokażę wam, żeby nie było. Pójdziemy, tam tu mam moje posiadłość, mam dwóch wieśniaków. Ogólnie mamy trzech wieśniaków, bo ja żyję w przyjaźni z Elevixem. Będziemy tutaj budować. Mamy pełno lush cave'ów. Myślę, że też niedługo w jakimś... O, Axolot mi się zrespił tutaj.
Myślę też, że w jakimś odcinku najbliższym może nawet pójdziemy do podziemi. Kogoś zaproszę, żeby też ze mną się udał. Ale na ten moment pokażę wam ogólnie, jak to tu wygląda. Mamy pełno wielkich, gigantycznych klifów. Pewnie też wszędzie widzicie pozostałości lush cave'ów, których też to jest po prostu cały, cała jaskinia, cały ten yy, wyspa jest pokryta lush cave'ami. Mamy oczywiście też yy, biom Deep Dark, który znajduje się tam oczywiście pod ziemią, yy, gdzie działo się kilka bardzo fajnych rzeczy, których niestety całe nagranie mi się zjebało. Mówię krótko, całe nagranie mi się zjebało, jak już powiedziałem na samym początku. Myślę, że też tego dnia, kiedy nagrywam, nagram jeszcze jeden odcinek, będzie już więcej osób. No i tak, zbliżamy się już do posiadłości Matiego, którego ja sam osobiście zaprosiłem. Ogólnie serwer powstał z inicjatywy mojej, też Olevera. I tak, tutaj mieszka Mati. Sobie na spokojnie, więc tak to tu wygląda. Więc jest to, jest to serwer premium, z whitelistą i ze wszystkim. Więc no, I P będzie, mówię, rekrutacja dla nowej osoby będzie dopiero kiedy postanowimy, że będzie to, no, zgodzimy się, że może zostać zaproszona nowa osoba. Tak wygląda tutaj domostwo Matiego, tutaj on to całą górę rozkopuje, więc no ma zajęcie. Tutaj już zrobił sobie windę, już mamy też nether, widzę, że to mu się coś rozwaliło, ale on ma farmę, więc nie jest jakoś, mamy też się takie te dark oaki, mamy zwykłe oaki, świerki, no i brzozy. Nie mamy więcej drew, drewna, rodzaju mamy chyba jeszcze akacje też coś, ja i Elevix znaleźliśmy, w takim małym jednym miejscu. Znaleźliśmy. No i ogólnie tak to wygląda. Do Olevera wydaje mi się, że nie będziemy iść, gdyż no w sumie e, nie ma tam nic takiego ciekawego do pokazania u niego w tej bazie. Wiem, że on tam robi wielką e, plantację grzybów, a Elevix ma wielką plantację tych e, glowberriesów, więc no dosyć ciekawe, tutaj widzę wielkie jakieś wodospady pojawiły. Nie byłem tutaj od wczoraj w sumie. Więc no też przepraszam za to, ale no. Początki serwera są u Olevera i u Elevixa, do których będzie oczywiście link, jak już wcześniej mówiłem, się powtarzam, kurde. No i co? Wszystko będzie potem, teraz już będę starał się nagrywać, żeby nie było, że będą po prostu takie wielkie przeskoki, więc to wszystko będzie pięknie, ładnie nagrywane przeze mnie.
No i co? Idziemy tutaj do Olevera, on tutaj ma farmę ziemniaków, ma tutaj tą swoją bazę. E, troszeczkę tutaj miał no, e, numer z, na, z mojej strony, ponieważ zastąpiłem mu granit diorytem, ponieważ nienawidzę granitu. No i co? On tutaj więcej de facto nic nie ma. E, Shark gdzieś tam jakąś początkową bazę wybudował w górach. No ale co? Ja wam tutaj podziękuję. Mamy też nowego skina, że pokażę wam. Zmieniłem skina, nie mam już krasnoluda, mam Baldiego. Nie wiem, czemu to zrobiłem, ale tak, mam Baldiego jako skina. No i co? Ja wam tutaj dziękuję za uwagę. Pa, pa!